Hej, hej, witajcie w kwalifikacjach do Grand Prix Węgier. Bardzo fajnie mi poszedł trening. Mamy też spore ulepszenie, gdzieś tam powinniśmy być, może nie, że w środku stawki, ale wyżej. To proszę, chyba tam będzie blisko końca, ale ja myślę, że mam szansę na, na coś więcej, bo nawet nieźle mi się jechało. Patrzę, gdzie oni tam jadą na torze, ale myślę, że to dobry czas, żeby wyjechać, jak ktoś przede mną będzie.
Right, the car's ready. Let's get it out there.
No, wyjadę sobie na początku, żeby zobaczyć, jak tu się fajnie jedzie, albo nie fajnie. Eee, paliwo na maksa. Dobra. Dużo nowych części też wziąłem, więc myślę, że będziemy szybcy. A już tutaj bardziej aerodynamika, no ale to sprzyja mojemu zespołowi. Może go puśćmy, bo jak tak będzie za nami jechał, to co? Dobra, tutaj hot lap. Oj, wypadłem za tor. <laughs> Ale tutaj nie usuwają czasów.
Albon, Ocon z przodu, czyli nie był taki super, ale dwie dychy. Dobra, zobaczymy. Czyli jednak nie jestem aż taki super. <laughs> Ale tam trochę ludzi spada za nami, ale jak będą jechać drugie kółko, to się poprawiam. Piastri też pojechał gorzej. Um, spróbuję jeszcze raz szybkie na tych samych oponach pojechać. To może trochę lepiej pojadę ten pierwszy, trzeci sektor. Dru- nie, w sumie to nie wiem, może drugi zepsułem najbardziej.
Okay, we've been pushed down to P twelve. We've only got two laps of fuel left.
Ale zepsułem. Dobra, <laughs> przewinę. Może do tego momentu, bo tam za wcześnie nacisnąłem wyprzedzanie. O, ale i tak mnie wyrzuciło. Słabo, słabo ten trzeci sektor. Muszę spróbować na nowych oponach. Dobra, zjeżdżam.
Right, let's have you in at the end of this lap, please.
Dobra. A, nie mogę już wrócić do garażu, bo wróciłem niby. O, jak się ładnie patrzą na mnie. Nowe opony trzeba zarzucić chyba. Muszę porównać czasy. Piastri nas wyprzedzi. Ci też powinni. Pół sekundy tracą masz, ale tylko jedno kółko przejechali. Porsche ostatni. O jaka spora strata. Pół sekundy to on prawie stracił w ostatnim sektorze. Widzicie, dwa pierwsze spoko, a trzeci... Czy inaczej najgorsze, ale no myślałem, że będzie trochę lepiej. Dobra, idę od razu szybkie. Z tyłu nie było nikogo. Nie, nie widzę. Z przodu też nie ma. Zobaczymy, jak wjedziemy, czy, czy ktoś będzie.
And we've dropped to P twelve.
Dobra, jeszcze raz. Przecież za wcześnie skręciłem oczywiście. Ale mnie tu wyrzuciło oddycha, tam straciłem na pewno, nie więcej.
Okay, we've only got one lap of fuel remaining.
No to się poprawiłem troszkę. Ale słabo, tak. Mogło być o wiele lepiej. Myślę, że tu jeszcze trzy dychy do przodu można wyciągnąć, może cztery spokojnie. Tylko trochę błędów było. Bo ja mam czternaście dziewięć, to myślę, że... Fu, chociaż kurtek Verstappen, Perez. No na pewno jak ci mógłbym mieć czternaście sześć, myślę. Dobra, zobaczymy, czy wejdziemy do Q dwa. Jednak tak? Bez problemu? Zachowujemy to dwunaste, czyli nie musiałem. Czyli do dziesiątki po... Jak będzie koło czternastu... Aha, czternaście siedem, to widzicie, że tam wszyscy mają oprócz samej czołówki. To dość trudno jest, ale tak, jakieś siedemdziesiąt pięć to powinienem wejść. No to pff, do wykonania myślę. Na razie Gasly za nami. Nasz rywal, dwie dychy. Szkoda, że te opony zużyłem. No zobaczymy, jak pójdzie tu teraz. Od razu mam nówki? Prawdopodobnie tak. Tak, nówki. Jeszcze raz zobaczę, bo coś przełączałem. Dobra, to bierzemy szybkie. Z tyłu i chyba nic, z przodu ktoś jedzie. Dobra, przełączam hot lap. Więc wezmę większy zakręt, żeby mieć lepszą prędkość. Mamy większą trochę prędkość i lecimy. No teraz myślę, że ładnie było. Te dwa zakręty to zepsułem teraz trochę.
Okay, I'm afraid we've been pushed down to P sixteen.
Ś-, czyli mam to, co chciałem. I czternaście siedem pięć. Lepiej niż Ocon i Gasly. Myślę, że oni więcej nie wyciągną. Ja chyba też nie, przynajmniej nie na tych oponach zużytych. Więc czekamy i zobaczmy, czy, czy wejdziemy do Q trzy, czy będziemy gdzieś wysoko, e, na miejscu w Q dwa. No i nie wejdziemy do Q trzy. Ważne, żeby pojechać lepiej niż Gasly. Widzicie, mają czternaście sześć. Pierwszy sektor mam najszybszy, ciekawe. <laughs> No, chyba nic się nie zmieniło. E, tu na dole, tam z przodu widziałem, że coś się zmieniło. No jedenaste miejsce, niestety, tak blisko, a tak daleko, ale lepiej niż Gasly, więc to jest dla mnie też ważne. No i jak komuś coś z przodu się stanie, to tak naprawdę będziemy w punktach, czyli wszystkie zespoły, te gorsze, e, są, e, za mną, więc dobrze, tylko te zespoły, pięć zespołów najlepszych jest przede mną, także środek stawki wygląda to dość realistycznie. Mm, chwila, zobaczmy. Aha, bo chciałem zobaczyć tylko, gdzie jest Teo. Mamy kwalifikację trzy, ale chyba nie będę tego widział. Teraz tak, jesteśmy lepsi niż Gasly, ale nie wiem, z którego startuje miejsca Teo. Dobra, y, trudno. E, przekonamy się o tym w wyścigu, ale pewnie z ostatniego. Ja zobaczę, czy jeszcze mogę rozwinąć, e, coś tutaj w... W, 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 w. Widzicie, w naszych osiągnięciach, tylko Haas od nas lepszy z tych gorszych zespołów, ale widzicie, że to jest wszystko na styku, a do Astona i do reszty tam na górze tracimy dużo. Um, tutaj chyba coś się robi, a jest tylko jedno na dział, tak? O, limit działu, ok. Tutaj mogę? Mogę, ale tylko pięć procent, to jest siedem procent. To może to zrobimy. A tu? To wszystkie są drogie i nie mam punktów. I robię te inne. No dobra. To cóż, e, dzięki, do zobaczenia na Grand Prix. Hej, hej.